Ja mam takie pytanie. Dlaczego wy trujecie ludzi?
Albo po prostu ten sos już mu zgnił. Tfu. To nie dla mnie. Sorry, ale musiałem tu wypluć, kuźwa, nie mogę tego. Nie mogę tego zjeść. Dam to chłopakowi, niech sobie to zje. Ach. Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj krótki przepis na dobre ciacho. Łyk herbatki. To jest ten sam dzień, co nagrywam tą, co nagrywam babkę, tą marmurkową, ale szybkie ciacha, to wam powiem tak, szybki przepis na ciacha to jest tak. dwieście pięćdziesiąt gram mąki, do tego osiem gram proszku do pieczenia, mąka pszenna, sto gram cukru, sto gram cukru, jedno jajko. Oczywiście to będziemy ubijać. Do tego sześćdziesiąt mililitrów, siedemdziesiąt mililitrów oleju jakiegoś bez, bezsmakowego, bezzapachowego, chyba że lubicie czosnek, możecie sobie dodać czosnkowy do ciastek. I pięćdziesiąt mililitrów mleka chudego, pełnego, jakiego tam chcecie, albo wody. Do tego jeszcze dodamy, bo to będą czekoladowe, dodamy dwie łyżki kakao. Dodamy dwie łyżki kakao. Dosypiemy to do mąki od razu. Dwie łyżki kakao. No to są duże łyżki, to jakieś dwadzieścia gram kakao. Kakao, czyli dwadzieścia gram kakao to będą dwie takie wielkie łyżki. Jedna, druga. O. Dobra, to się tutaj elegancko wymiesza. No nie będzie smak taki bardzo kakaowy, ale on będzie taki przetrącony, taki przetrącony. Do tego możecie dodać sobie wanilię. Ja akurat całą wanilię wykorzystałem, na to się wydaje. No, wykorzystałem, wykorzystałem całe moje zapasy wanilii. To do, dobra, ale tutaj mam e, dżem truskawkowy. I teraz tutaj do tego ucieranego resztka dżemu, co mi została, muszę zużyć. Ale skrzypi. Lubicie to? Nie wszyscy to lubią. Ale ja. <laughs> Dobra. Dżem truskawkowy. Do tego dodamy.
Widzimy się za chwilę. Utrę te, te jojki z cukrem i z tym dżemem. Utrę i za chwilę wracam. Jajki z dżemem utarte. Dodajemy olej z, olej z, z mlekiem. Olej z mlekiem. Ja dodam jeszcze trochę, trochę więcej olejku zapachu, mm, zapachu strawberry. Trochę więcej, tak? Ekstrakt strawberry. A widzicie, jak on widzi? Jak go posmakujecie, to nie jest gorzki. Dila. <laughs> Dila się przestraszył. Mm. O. Ej, strawberry. <laughs> Dila się przestraszył. Uciekł, zobaczył krew i uciekł. Co ja z nim tu mam? Dobra. Dałem trochę więcej właśnie, jak to się czerwone zrobiło. No, to kolor tego wszystkiego z kakałem to będzie... To będzie jak... Zobaczymy, jaki będzie. Dobra, dodajemy do tego składniki sypkie. Muszę odrzucić tą trzepaczkę i damy kakao. A kakao nie było. Pamiętacie ten sketch? Kakao nie było? No i taka ładna nam się robi. A nawet kolor wyszedł taki bardzo... Widzicie, kolor wyszedł taki bardzo czekoladowy. No. Jak kaszanka przed parzeniem. Dobra, teraz trzeba to dobrze wymieszać. Trzeba dobrze wymieszać, poczekać, aż gluten zacznie działać i powinny się zrobić takie fajne do ręki. Do ugniatania w ręku. Odczekam parę minut i zaraz wracamy do Was. Dobra, już jestem z powrotem. Takie ciasto wyszło, takie ładne, widzicie. Mokrymi rączkami trzeba, żeby się nie kleiły. Nawilżyć trochę ręce i po... I po... I teraz pougniatamy trochę, tylko takie wielkie. I zostały takie pudełko. Trochę cukru. Widzicie, jaki gruby cukier.
Ech, ja to muszę na wagę, bo ja to sprzedaję. Wy nie musicie na wagę, ale takie fajne, widzicie, ciasto wychodzi. trzydziestogramowe gdzieś, trzydziestogramowe takie ciasteczka. To muszę zwilżyć rączki. Zwilżyć rączki. trzydziestogramowe. W cukrze, dziurka w środku i coś takiego będziemy robić. trzydzieści gram. Trochę mam za mokre ręce. Do cukru, cukrze. No, takie ciasteczka, takie ciasteczka będziemy robić. No i oczywiście możecie robić sobie różne inne kształty. Możecie sobie robić różne inne kształty. Dobra, wracam jak zrobię. No i tak wyglądają ciasteczka. Teraz wstawimy je do piekarnika. Za chwilę tylko tam się coś upiecze, te babki. Eee, tak sobie wstawię do piekarnika na jakieś sto sześćdziesiąt stopni na dwadzieścia minut. I powinny być gotowe. I to są bardzo szybkie ciasteczka. Ciach, ciach, wymieszacie. Tylko uważajcie, żeby dżem nie był zbyt rzadki. Jak będzie z-, z-, rzadszy dżem, to musicie dosypać mąki, to musicie pamiętać, nie? No nie musi być to dżem akurat taki jak ja mam, mogą robić powidła, ale wtedy więcej mąki. Dobra, pozdrawiam Was serdecznie i zobaczymy się, jak będą upieczone. No, ciastka wyszły, ciasteczki wyszły następująco. To taki dziwny kolor, bo dodałem tego barwnika czerwonego, żeby były bardziej, mm, bardziej dwadzieścia minut w sto sześćdziesięciu stopniach ładnie urosły, widzicie? Bardzo prosty przepis. Te są jutro na, do wydania. Bez cukru te są, te są dla mnie. No, może nie wszystkie, ale posmakujemy teraz. Gorące jest. Szkoda je. Ach. Widzicie, jak się ładnie umało jedną ręką, to tak. Takie są w przekroju. Takie są, takie są w przekroju. Tu zrobimy inaczej, bo to do zdjęcia będzie. Będzie tak. Zrobimy zdjęcie. Dobra, jestem z powrotem. Posmakujemy, czy nie są przesadzone, czy nie przesadziłem trochę z tym, z tym smakiem sztucznym. Teraz wam powiem.
Nie. Jest dobra, tylko inaczej smakuje. Inaczej smakuje jak jest, jak jest ciepłe, inaczej będzie smakowało, inaczej będą smakowały na zimno. Bardzo prosty przepis. Jak chcecie, to zapraszam po więcej takich prostych przepisów. Oczywiście możecie znaleźć te same przepisy w internecie. One się niczym, niczym nie różnią. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.